Jak długo naród może tolerować naruszanie swojej przestrzeni powietrznej, zanim odpowie? To pytanie, na które Polska musiała odpowiedzieć w ostatnich tygodniach, szczególnie po wysłaniu przez Rosję dronów na jej terytorium. Polska nie potrzebowała dużo czasu, by znaleźć odpowiedź. Ma już dość Rosji i tego, co uważa za oczywistą chęć Putina do rozszerzenia granic Rosji głębiej w Europę. Polska nie ulegnie zastraszaniu i ostrzegła Rosję. Zestrzeli rosyjskie samoloty naruszające jej terytorium. Kreml jest wściekły. Niektóre z najbardziej znanych postaci Rosji już grożą wojną. Polska zagroziła podczas posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Organizacja Narodów Zjednoczonych 22 września 1998. Posiedzenie zwołano dopiero po wielokrotnych naruszeniach przestrzeni powietrznej państw NATO przez rosyjskie drony i myśliwce. Obecni na spotkaniu mieli ustalić, jak zareagować na nowy poziom agresji ze strony Rosji. Uczestnicy byli świadkami, jak minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski wszedł na scenę i zwrócił się bezpośrednio do Rosji. Sikorski miał jedną prośbę do rządu rosyjskiego, zanim wygłosił ostrzeżenie, które wstrząsnęło Kremlem. Jeśli kolejny pocisk lub samolot wtargnie bez pozwolenia w naszą przestrzeń i zostanie zestrzelony, a szczątki spadną na terytorium NATO, nie przychodźcie tu się nad tym użalać. Sikorski zakończył wypowiedzi przerażającym stwierdzeniem. Zostaliście ostrzeżeni. To jest tak jasny sygnał, jakiego Putin mógłby sobie tylko życzyć, jeśli chodzi o intencje Polski. Od tego momentu Polska ma dość Rosji. Ma dość ciągłych gróźb i nie będzie tolerować, by Rosja przeprowadzała ataki na jej terytorium, nawet jeśli te ataki polegają tylko na kilku dronach. Jeśli Rosja eskaluje działania, używając myśliwców do zastraszania Polski, Sikorski zapowiada, że Polska odpowie czymś więcej niż tylko zastraszaniem. Zestrzel rosyjskie obiekty. Każdy, kto może wątpić w powagę intencji Polski w tej sprawie, być może sądząc, że Sikorski wypowiedział się samowolnie, jest w błędzie. To nie tylko polski minister spraw zagranicznych mówi Rosji, że jej samoloty zostaną powitane rakietami i ogniem przeciwlotniczym. Polski premier Donald Tusk również powiedział, że jego kraj nie zawaha się zniszczyć jakichkolwiek rosyjskich obiektów wojskowych, które znajdą się na terytorium Polski. Euronews podaje, że Tusk 22 września powtórzył słowa ministra obrony, potwierdzając jedność za kulisami. W Polsce podejmiemy decyzję o zestrzeleniu obiektów latających, gdy naruszą nasze terytorium i będą przelatywać nad Polską. Nie ma co do tego wątpliwości, zadeklarował Tusk. To kolejny jasny sygnał. Jeśli Putin miał nadzieję, że Rosja będzie mogła grać na podziałach, czy to wewnątrz Polski, czy między Polską a jej sojusznikami z NATO, właśnie się przekonał, że tak nie jest. To nieprawda. Polska zniszczy każdy zasób NATO, który naruszy jej przestrzeń powietrzną. Przywódca Rosji we wrześniu prowokował i testował NATO, sprawdzając reakcję na naruszenia przestrzeni powietrznej.
Teraz otrzymał tę odpowiedź. I to nie tylko Polska grozi. 23 września Bloomberg przekazał, że przywódcy i ministrowie kilku krajów Europy poinformowali Rosję o gotowości do zestrzelenia samolotów naruszających ich przestrzeń powietrzną. Nie każde z tych państw jest tak otwarte jak Polska. Nie wygłaszają takich wielkich publicznych deklaracji, jednak pokazują, że wielu członków Unii Europejskiej, czyli Unia Europejska oraz NATO, popiera decyzję Polski i jest gotowych zrobić to samo, by przeciwstawić się rosnącej agresji Rosji. Bloomberg podaje, że wysłannicy Francji, Niemiec i Wielkiej Brytanii odbyli napięte spotkanie z przedstawicielami Rosji w Moskwie. Tam wyrazili obawy o incydent, gdy Rosja wysłała 3 MiG-31 w estońską przestrzeń powietrzną. Te myśliwce opuściły estońską przestrzeń powietrzną dopiero po wysłaniu przez NATO własnych samolotów do eskorty. Według anonimowego źródła Bloomberga, europejscy wysłannicy uznali wysłanie MiG-31 do Estonii za celową taktykę rosyjskich dowódców. Mimo zapewnień Rosji o niewchodzeniu myśliwców w przestrzeń NATO, źródła Bloomberga ujawniły interesujące szczegóły tego spotkania. Twierdzą, że Rosja publicznie zaprzecza naruszeniu, ale prywatnie przyznała się do niego i potwierdziła, że było celowe. Rosyjski dyplomata powiedział Europejczykom, że naruszenia to odpowiedź na ukraińskie ataki na Krym według urzędników. Kreml oświadczył, że te operacje nie byłyby możliwe bez wsparcia NATO. Rosja uważa, że już jest zaangażowana w konfrontację z państwami europejskimi, podaje Bloomberg. Jeśli tak jest, dolewa to oliwy do ognia w sprawie twierdzenia Polski, że zacznie zestrzeliwać rosyjskie myśliwce z nieba. Jeśli Rosja uznaje oba państwa za będące w stanie wojny, to militarna odpowiedź na działania zbrojne jest uzasadniona? Europejscy ambasadorowie w Moskwie mieli powiedzieć Rosji, że wtargnięcia muszą się skończyć. Zauważyli również, że przedstawiciele Rosji robili obszerne notatki, co sugeruje, że mieli polecenie przekazania szczegółowego sprawozdania z tego spotkania. Komuś! Wszyscy wiemy komu. Panie Putin. 25 września kanclerz Niemiec Fryderyk Merz ogłosił, że koordynował działania z Polską, Francją i Wielką Brytanią oraz że Niemcy poprą wszelkie niezbędne środki. Ani Wielka Brytania, ani Francja nie wydały komentarzy, ale wydaje się, że nie muszą tego robić. Wygląda na to, że zgadzają się z Niemcami, a ci z Polską. W przypadku rosyjskich samolotów naruszających przestrzeń NATO, konsekwencje byłyby dla Rosji wystarczająco poważne. Rosja drażniła NATO za długo i teraz już o tym wie. Rosja ryzykuje poważnie utratę części swoich myśliwców, a także pilotów tych samolotów, jeśli w ogóle naruszy przestrzeń powietrzną NATO.
Putin mógł jednak liczyć, że odwilż relacji Rosji z Stany Zjednoczone Ameryki w 2025 roku przyniesie Rosji ulgę. Kraje Europy mogą sugerować zestrzelenie rosyjskich myśliwców, lecz prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump może być bardziej umiarkowany. Putin mógł sądzić, że rosyjski przywódca się mylił. Trump zadeklarował poparcie dla NATO w Europie, zapowiadając zniszczenie rosyjskich jednostek powietrznych naruszających ich terytorium. Trump wyraził poparcie niewieloma słowami, lecz bardzo jasno. The Independent podał, że Trump został zapytany, czy popiera wezwania NATO do zestrzeliwania rosyjskich samolotów naruszających ich przestrzeń powietrzną. Znów. Trump potrzebował tylko trzech słów, by powiedzieć Putinowi wszystko, co powinien wiedzieć o stanowisku Stany Zjednoczone Ameryki w tej sprawie. Tak, popieram. To, co zaczyna się jako polskie zagrożenie, szybko obejmuje całą Europę. Dzięki poparciu Trumpa dla proponowanego przez Polskę środka zaradczego, NATO będzie miało pewność, że może podjąć działania, które poprą jego słowa. Gambit Putina się nie powiódł. Jego próby przetestowania determinacji NATO doprowadziły Rosję na ścieżkę, na której może stracić samoloty, broń i pilotów, których łączny koszt wynosi miliony dolarów. Putin próbował zastraszyć Sojusz Obrony Zbiorowej, który coraz bardziej dostrzega zagrożenie ze strony Rosji. Czy to wszystko oznacza, że wkrótce zobaczymy rakiety i pociski latające nad polskim niebem? Odpowiedź brzmi nie, przynajmniej na razie. Groźba Polski wprowadziła NATO i Rosję w stan niepewności, a jej powagę poznamy, gdy Rosja znów naruszy polską przestrzeń powietrzną. Rosja może na razie ograniczyć się do używania dronów wobec Polski, ponieważ może sobie pozwolić na utratę wielu tych stosunkowo tanich broni. Prawdziwe odpowiedzi poznamy dopiero wtedy, gdy Rosja zdecyduje się przetestować Polskę za pomocą myśliwców. W oczekiwaniu na rozwój wydarzeń rośnie liczba rozmów między sojusznikami z NATO. Wspomnieliśmy wcześniej, że Rosja naruszyła przestrzeń powietrzną Estonii trzema myśliwcami na początku września. To naruszenie sprawiło, że Estonia odwołała się do artykułu 4 Karty NATO, zobowiązującego członków do konsultacji. Polska podjęła takie samo działanie po wtargnięciu rosyjskiego drona na swoje terytorium. Konsultacja miała miejsce 23 września, podaje Associated Press News. Wygląda na to, że NATO wspiera Polskę i każdego członka, który zdecyduje się zestrzelić rosyjskie samoloty naruszające przestrzeń powietrzną. Rosja nie powinna mieć wątpliwości. NATO i sojusznicy podejmą wszelkie środki wojskowe i niewojskowe zgodnie z prawem międzynarodowym, by się bronić i odstraszać zagrożenia, napisano w oświadczeniu NATO po konsultacjach. Wspomnienie o środkach wojskowych powinno niepokoić Rosję. To brzmi jak język NATO, mówiący, że członkowie zniszczą rosyjskie samoloty w ich przestrzeni powietrznej. Oczywiście prawdopodobnie w ramach NATO trzeba jeszcze przeprowadzić więcej rozmów na temat mechanizmów realizacji tej groźby. Jakie będą zasady zaangażowania organizacji? Czy wystarczy, że rosyjski samolot naruszy przestrzeń powietrzną NATO?
Czy NATO zareaguje tylko wtedy, gdy ten samolot nie zastosuje się do ostrzeżeń ze strony zaatakowanego państwa? Jak daleko Rosja musi się posunąć, zanim spotka się z ogniem? Na wszystkie te pytania trzeba odpowiedzieć. Ale jeśli wierzyć Sikorskiemu i Tuskowi, nie potrzeba wiele więcej niż zwykłego naruszenia, by Polska otworzyła ogień do rosyjskich samolotów. Jak Rosja zareagowała na ostrzeżenia i oświadczenie NATO? Czego oczekujesz? Kreml grozi wojną, próbując popisywać się rosyjską armią? To wszystko zaczęło się, gdy Rosja od początku próbowała zastraszyć członków NATO. Wielu czołowych rosyjskich ministrów i propagandystów przekazało podobne stanowisko. Jeśli Polska lub jakikolwiek inny kraj NATO zestrzeli rosyjski samolot, mówią oni, Rosja uzna to za akt wojny. Sytuacja wygląda tak, niezależnie od naruszeń przestrzeni powietrznej NATO przez rosyjskie samoloty. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow jako jeden z pierwszych zapowiedział, że Rosja odpowie wojną na zestrzelenie swoich samolotów. Rzecznik Putina stwierdził, że Rosja i NATO praktycznie są w stanie wojny, kilka dni po tym, jak Polska potwierdziła zestrzelenie rosyjskich dronów na swoim terenie. 15 września Kijów Independent podał, że Pieskow stwierdził, NATO jest w stanie wojny z Rosją, co jego zdaniem jest oczywiste i nie wymaga dowodów. NATO wspiera reżim w Kijowie bezpośrednio i pośrednio. To słabe usprawiedliwienie Rosji dla działań jej myśliwców. Udzielanie pomocy Ukrainie przez NATO oznacza, że NATO jest w stanie wojny z Rosją. To prawdopodobnie oznacza, że Korea Północna jest w stanie wojny z Ukrainą i NATO. Korea Północna potwierdziła wysłanie żołnierzy do Rosji, by wesprzeć Putina w odzyskaniu Kurska po kontrinwazji Ukrainy. W lipcu Cable News Network podało, że Korea Północna zamierza wysłać do 30 tysięcy żołnierzy, by wesprzeć Rosję. Według dramatycznych oświadczeń Pieskowa, duża część świata jest już uwikłana w konflikt. Komentarze Pieskowa dotyczyły ogólnie relacji Rosji z NATO, natomiast inni rosyjscy komentatorzy skupili się na zapowiedzi Polski o zestrzeliwaniu rosyjskich myśliwców. Bloomberg mówi, że wśród nich jest rosyjski ambasador Aleksiej Mieszkow. 25 września Mieszkow powiedział w radiu RTL: jeśli NATO zestrzeli rosyjski samolot pod pretekstem naruszenia przestrzeni powietrznej, będzie wojna. Zwróć uwagę na słowo rzekomego. Biorąc pod uwagę tendencję Rosji do zaprzeczania naruszeniom przestrzeni powietrznej innych krajów, nawet przy pełnych dowodach. Każde wtargnięcie byłoby uznane za rzekome. Nawet po zestrzeleniu rosyjskiego myśliwca nad Warszawą, Rosja zaprzeczałaby jego wysłaniu. Jeśli Mieszkow ma rację, Rosja wypowie wojnę. Rosyjski minister Siergiej Ławrow również się wypowiedział. Jego przekaz jest bardzo podobny do tego, który przedstawili Pieskow i Mieszkow. 25 września Kijów Independent podał, że Ławrow uważa NATO i Unia Europejska za strony wojny z Rosją.
Podobno powiedział to podczas spotkania ministrów spraw zagranicznych G20. Znów powtarzane są te same stare slogany o tym, że te organizacje wypowiedziały wojnę Rosji w momencie, gdy zaczęły udzielać wsparcia Ukrainie. To wszystko pokazuje nam, w jakim miejscu znajduje się obecnie zbiorowa mentalność Rosjan. Dla Rosji powtarzające się naruszenia przestrzeni powietrznej NATO to jedynie kontynuacja wojny, którą już prowadzi. Jest tu pewien przejaw tchórzostwa. Jeśli Rosja uważa, że jest w stanie wojny z NATO i Unia Europejska, czemu jej myśliwce tylko naruszają przestrzeń powietrzną NATO? 3 Mikojan i Guriewicz i 31 wysłane przez Rosję do Estonii były tam 12 minut i odleciały po pojawieniu się myśliwców NATO. Rosja twierdzi, że jest w stanie wojny, ale nie walczy. To sprzeczność. Możliwe, że Rosja czeka, aż kraj NATO, na przykład Polska, wykona ruch uznany za początek konfliktu, zanim zaatakuje bardziej agresywnie. Zestrzelenie rosyjskich myśliwców byłoby pierwszym ruchem, dostarczając rosyjskim propagandystom argumenty do uzasadnienia wojny społeczeństwu. Podczas gdy ukrywają powody, dla których te myśliwce zostały w ogóle zestrzelone, to są spekulacje, ale nie jest spekulacją to, że Rosja wykazuje się niemałą hipokryzją w swoich groźbach wojny. To pokazuje Mieszkow, a Kijów Post cytuje więcej wypowiedzi ambasadora z rozmowy w radiu francuskim. Całkiem sporo samolotów narusza naszą przestrzeń powietrzną, czy to przypadkowo, czy nie. Nikt ich nie zestrzeliwuje, twierdził Mieszkow. Czy naprawdę tak jest? Poniekąd. Jak podaje Kijów Post, Rosja nie zestrzeliła żadnego samolotu naruszającego jej przestrzeń powietrzną, nawet jeśli takie przypadki miały miejsce. Jednakże Rosja ma historię udziału w zestrzeliwaniu samolotów, a często są to samoloty cywilne, a nie wojskowe. Weźmy na przykład lot Malaysian Airlines MH17. W lipcu Europejski Trybunał Praw Człowieka uznał Rosję i wspieranych przez nią separatystów za winnych zestrzelenia tego samolotu pasażerskiego w 2014 roku. W incydencie zginęło wszystkich 298 pasażerów. Meszkow ma rację, mówiąc, że Rosja nie zestrzeliła samolotu za naruszenie swojej przestrzeni powietrznej. Zamiast tego zestrzelono MH17 nad Ukrainą w roku, gdy Putin rozpoczął pierwszą kampanię przeciw temu krajowi, który później zaatakował. Pedanci mogą twierdzić, że według Rosji zestrzelenie MH17 nie było zestrzeleniem nad własną przestrzenią powietrzną. W końcu jednym z głównych powodów, dla których Putin rozpoczął wojnę na Ukrainie, jest to, że uważa, iż Ukraina zawsze była częścią Rosji. Wysunął to twierdzenie w rozwlekłym eseju zatytułowanym O historycznej jedności Rosjan i Ukraińców. Putin nazwał Rosjan i Ukraińców jednym narodem w tym eseju, wielokrotnie podkreślając, że naprawdę w to wierzy.
Jeśli to prawda, Rosja zestrzeliła samolot nad swoim terytorium, bo uważa Ukrainę za swoją. Pomijając kwestie techniczne i potencjalną hipokryzję, Rosja również nie musiała mierzyć się z myśliwcami NATO latającymi nad rosyjskim terytorium. Mieszkow może twierdzić, że tak było, ale nie przedstawia żadnych dowodów na to, że coś takiego miało miejsce. Czy naprawdę możemy wierzyć, że Rosja poprowadziłaby samoloty NATO z dala od swojej przestrzeni powietrznej, gdyby kiedykolwiek ją naruszyły? A może Rosja zrobiłaby to, co Polska mówi, że będzie robić od teraz? Zestrzeliłaby te myśliwce. Załóżmy, że Rosja mówi poważnie. Polska zestrzeliwuje rosyjski myśliwiec nad swoim terytorium, a Rosja wypowiada wojnę. Jakie byłyby konsekwencje? Rosja dysponuje armią wystarczającą do pokonania Polski, jeśli ta walczyłaby samodzielnie. Tak wynika z rankingu Global Firepower, który co roku ocenia 145 państw pod względem militarnym. Rosja dominuje liczbowo we wszystkich aspektach. Jej populacja jest ponad trzykrotnie większa niż Polski, co sprawia, że Rosja ma aktywne siły zbrojne liczące 1,32 miliona żołnierzy, podczas gdy Polska ma 202 100 czynnych członków służby. Rosja co roku wydaje na wojsko ponad dwukrotnie więcej niż Polska. Rosja dysponuje ponad 3800 samolotami, 5000 czołgami i 131 527 pojazdami opancerzonymi, a Polska 23 138. Rosyjska flota to 419 okrętów, a Polska 62 jednostki. Jednak wojna na Ukrainie nauczyła nas jednego. Przewaga liczebna Rosji nie gwarantuje zwycięstwa. Duch, gotowość do obrony kraju i innowacyjność wobec rosyjskich nacisków są równie istotne. Polsce na pewno nie brakuje ducha. Polska, mając doświadczenie sowieckiej agresji, nie podda się łatwo nawet w razie wojny z Rosją. Sikorski wyraził to w kwietniu, gdy według Newsweeka przedstawił ponurą prognozę skutków wojny Rosji z Polską. Sikorski powiedział, że Rosja wielokrotnie atakowała Polskę w ciągu 500 lat. W tym scenariuszu Rosja przegra, bo Zachód jest znacznie silniejszy, a Ukraina nie jest sama. W przeciwieństwie do tego, co działo się w przeszłości, nie będziemy walczyć sami. I to jest kluczowa kwestia. Polska nie musi samodzielnie pokonać Rosji, bo należy do NATO. I jak NATO wyraźnie zaznaczyło w swoim oświadczeniu po konsultacjach uruchomionych na mocy artykułu 4, wesprze każdego członka, używając wszystkich środków przeciw Rosji i jej samolotom naruszającym przestrzeń powietrzną. To oznacza, że wszystko aż do zestrzelenia samolotów przez tych członków włącznie nie będzie uznane za akt agresji wobec Rosji, który mógłby doprowadzić do tego, że członek NATO będzie musiał walczyć sam. Będzie to uznane za akt obrony. Jeśli Rosja rozpocznie wojnę przeciwko Polsce lub innemu państwu NATO za zestrzelenie jej samolotów w ich przestrzeni powietrznej, uruchomiony zostanie artykuł 5. Artykuł ten zobowiązuje państwa NATO do udzielenia pomocy każdemu członkowi zaatakowanemu przez agresora.
Więc jeśli Rosja rozpocznie wojnę, którą grozi rozpocząć, nie będzie walczyć tylko z Polską. Będzie walczyć z całym NATO. Rosja o tym wie, co rodzi interesujące pytanie, co naprawdę by zrobiła, gdyby jeden z jej myśliwców został zestrzelony nad polską przestrzenią powietrzną. Możliwe, że odpowiedź daje incydent z 2015 roku, gdy Turcja zestrzeliła rosyjski Su-24M po przekroczeniu granicy syryjsko-tureckiej. Rosja również wtedy groziła na różne sposoby, ale ostatecznie nie zrealizowała tych gróźb, ponieważ Turcja jest członkiem NATO. Zamiast tego Rosja zadowoliła się przeprosinami od Turcji. Czy postąpiłaby tak samo ponownie? Czy w 2025 roku pojawiłyby się przeprosiny, skoro Rosja wyraźnie prowokuje NATO? Nikt nie pozna odpowiedzi na te pytania, dopóki Rosja nie zdecyduje się sama sprawdzić, czy Sikorski, Tusk i całe NATO traktują swoje ostrzeżenia poważnie. I to nie tak, że Rosja nie ma historii atakowania myśliwców NATO, jeśli nie bezpośrednimi atakami, to wojną hybrydową. Kaliningrad próbował zablokować samolot hiszpańskiej minister obrony. Zobacz, co było dalej w naszym wideo. Pamiętaj, zasubskrybuj The Military Show, by otrzymywać najnowsze informacje o naruszeniach rosyjskiej przestrzeni powietrznej. Dziękujemy za oglądanie.